Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem pogadankowym, w którym porozmawiamy sobie na temat idoli, teraz właśnie nastolatków. Ja chciałam powiedzieć z swojej perspektywy osoby, która kiedyś również była taka zafiksowana na osobach z internetu, a teraz z biegiem czasu mogę Wam pokazać, jak to realnie wygląda, więc jeżeli interesuje Was ten temat, to zobaczcie, bo tutaj będę dawała trochę prywaty, ale więc jeżeli jest na razie trochę niejasne, to spokojnie zaraz na pewno zrozumiecie, o co mi chodzi. Będę wstawiała zdjęcia, więc już na pewno będzie wszystko zrozumiałe, przyjrzyjcie się klarownie. Ale nim zaczniemy, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Więc myślę, że teraz nie muszę wcale przedstawiać, jacy twórcy internetowi w gronie młodzieży królują, ponieważ myślę, że ogromną popularność zdobył Jellyfruit, albo na przykład Julka Żugaj, takich młodszych widzów, którzy wracając ze szkoły poświęcają właśnie swój czas, swoją uwagę na to, na oglądanie ich live'ów, tutaj w przypadku Jellyfruita, jeżeli chodzi o Julkę, to ona ma kanał na YouTubie, no ale chodzi po prostu o to, że spędzają większość swojego czasu z twórcami internetowymi, jak może właśnie bardziej niż z rówieśnikami czy rodzicami, przez co mają tych ludzi za taki autorytet, bo wszystko, co oni mówią, to oni słuchają. I myślę, że czasem nawet rodzice nie zdają sobie sprawy, jak dużo dzieci czasu poświęcają uwadze właśnie tym twórcom internetowym i że rzeczywiście oni odgrywają dużą rolę w ich życiu. No i wiecie, za moich czasów kiedyś nikt tego nie brał zbyt poważnie, ale teraz zauważam, że ci rodzice sami zawożą te dzieci na te meet and greety, spotkania, sami wysyłają na kolonie, opłacają to i rzeczywiście wysyłają dziecko z tym twórcą, którego śledzi to dziecko. A potem nawet ci rodzice dziękują tym osobom z internetu, że zajęli się ich dzieckiem, gdzie ta osoba chyba nie ma kompetencji za bardzo do tego, żeby to robić, ale to już chyba inna kwestia. No i wiem, że tam też jest normalna kadra, ale mimo wszystko wydaje mi się to dziwne, że puścić swoje dziecko na, no też o wiele droższe to są kolonie, żeby spotkać jakiegoś osobę, twórcy internetowego, nawet nie ma tam czasami zbyt ciekawego planu, chociaż teraz już wiem, że to się zmienia, to rodzice wolą wysłać twórcom internetowym niż na przykład na jakieś fajne kolonie. No to jest moje zdanie, ale zauważyłam po prostu duże wsparcie ze strony rodziców, bo nawet na tych klipach, na przykład z Jellyfruitem, to jakiś rodzic się wstawił za tym, że on przywiózł tam dziecko, żeby mógł spotkać Jellyfruita. Jestem ciekawa, czy ci rodzice obserwują twórczość tych ludzi, czy tak po prostu wierzą na słowo swoim dzieciom. No ale w każdym bądź razie to jest taki marketing, korzystanie swoje 5 minut i po prostu korzystanie na tych dzieciach, które są aktualnie tak bardzo wpatrzone w nich, w twórców internetowych. Jak ja miałam te 12-13 lat, wtedy było modne musicali i były takie bitwy muserów, które odbywały się właśnie w galeriach i na to był taki duży popęd, hit.
No i tak naprawdę ci twórcy internetowi, mam wrażenie, że wywodzili się po prostu z jednego grona znajomych. Wszyscy się tak naprawdę znali, promowali nawzajem, potem jeździli po galeriach i były te bitwy. No i tam z tych popularniejszych to pamiętam właśnie była wtedy Julka Żugaj, ten Kamil Owczarek, no cała ta ekipa, która no też niektórzy są jeszcze na topce, niektórzy nie. Moja wypowiedź ma strasznie negatywny rozdźwięk, chociaż nie o to tutaj chodzi, bo jeżeli ktoś kogoś lubi, to czemu ma nie być jego idolem, bo to jest takie... Wiecie, kiedyś idolem był piosenkarz, aktor, a to są po prostu ludzie tacy jak my. No ja wiecie, też byłam taka mega na to nafiksowana, jak miałam 12-13 lat, pojechałam na jakieś tam spotkanie, pamiętam, było masa tych twórców i zrobiłam sobie zdjęcie z Julką Żugaj, która wtedy nawet nie była taka znana. W ogóle oni wszyscy nie byli wtedy tacy znani jak teraz, co po niektórzy. No i tak naprawdę stali, cykali sobie foty, czasem nagrali z kimś TikToka, jakby nikt tam nikogo nie pamiętał. Po prostu dla osoby, która ma 12 lat, znalezienie transportu do wielkiego miasta z jakiejś tam mniejszej miejscowości, to jest po prostu absurd, żeby spotkać się z jakimś twórcą, który zrobi sobie raptem zdjęcie i nawet nie pogadacie czy coś. Teraz myślę, że nawet bym nie podchodziła po zdjęcie, chyba że jeżeli naprawdę bym kogoś lubiła, jakąś osobę, to bym podeszła wtedy do zdjęcia. Ale tak, to prędzej bym zagadała, ale nie prosiłabym o fotę. Chyba że byłby to ktoś, kogo naprawdę bym kojarzyła, a nie że ktoś powie, ej, on jest znany, idę sobie zrobić zdjęcie, chodź ze mną też, no to nie. Jakby wydźwięk jest taki, że po co stawiać kogoś wyżej od siebie i tylko o to mi chodzi. I w sumie jak już podsumowując ten film, to ja z perspektywy swojej jest mi po prostu wstyd, że chciałam jeździć na takie rzeczy i robić sobie zdjęcia z tymi ludźmi, osobami, bo to nie są nasi koledzy, to nie są nasi przyjaciele. To nie jest tak jak na koloniach, że jedziemy spotkać się z przyjaciółką, tylko to są osoby, które zarabiają na to po prostu pieniądze. I ja tam widziałam, że na przykład są osoby, które chodzą na wszystkie obozy i ta Julka niby ich kojarzy, ale to jest trochę takie, jakbyście płacili komuś za to, żeby do was był miły. Nie uważacie tak? Tyle osób się zastanawia, o, czy moja koleżanka jest na pewno szczera, według mnie kolega, no wiecie. A potem, a tak a również te osoby sobie chodzą i kupują przyjaźń Julki Żugaj, no bez sensu. Ale chodzi mi po prostu o to, że to rodzice powinni kierować dziecko w wyborach, w decyzjach, a nie osoby z internetu, ponieważ one prowadzą inne życie niż te dzieci i inne mają perspektywy niż konkretne dziecko. Więc nie zabraniamy nikomu mieć idoli, ale też wybierajmy sobie idoli rozważnie, to po pierwsze. I mówię, Ze swojej perspektywy. Nawet nie byli moi idole, po prostu ja ich kojarzyłam z internetu, gdzieś tam na TikToku się wyświetlili, wtedy na musicali, przepraszam. No i mówię, kurde, no nie no, zrobię sobie zdjęcia, fotki. Pojechałam do tej Warszawy, cały dzień, wiecie, stania w kolejce. Oni przyjechali, wielkie gwiazdy. Po prostu z perspektywy tak mnie to bawi, że oni byli za jakąś bramką, oni są teraz, byli wtedy w moim wieku, co ja jestem teraz, stali za jakąś bramką, robili sobie zdjęcia z daleka z dziećmi, jakieś nagrywali pozdrowienia. I taka ciekawostka, wtedy Julka Żugaj też nie chciała nagrywać pozdrowień. <laughs> Wtedy też pamiętam, że dziewczyna stała pode mną, mówię, Julka, nagrasz pozdrowienia? Ona powiedziała, że nie, nie ma czasu. Więc taka drama wybuchła teraz, a wtedy ona też nie nagrywała. I inni twórcy też nie chcieli. Wtedy pamiętam też, że Pysia tak rozpromowała na swoim Instagramie, że przyjedzie, przyjedzie. I jak ja przyjechałam, to jako pierwszej już jej nie było. I potem na Instastory, o dziękuję, że byliście. A na samym początku zniknęła. To był jakiś dzień dziecka, czerwiec, coś tam. Mam wrażenie, że to nawet nie jest miłe dla tych dzieci, tylko dla tych twórców, którzy po prostu jak wielkie gwiazdy robią sobie fotki. I nie to, że jestem zazdrosna czy coś, tylko nie oszukujmy się, potem te dzieci tak naprawdę nawet zakrywają swoje twarze, prawda? Nawet zakleją siebie, tylko tego twórcę puszczają w internet, więc coś jest na rzeczy. Potem usuwają, też usunęłam, bo mi było wstyd, więc usunęłam wszystko. Ale wam powklejam z Julką Żugaj, z Kamilem Owczarkiem, z Leną Moonlight, Mongolix, jak ona tam miała, nie wiem. I nie wiem, co tam jeszcze. Nawet była Margaret wtedy, pamiętam. <laughs> No, ja poszłam na takie jedno spotkanie, po tym spotkaniu oprzytomniałam, przejrzałam na oczy, już więcej nigdy nie poszłam. I moi rodzice się do tej pory śmieją ze mnie, że chciałam na to iść, bo oni w ogóle, ja wcześniej mówiłam, że o, ja chcę iść na taką bitwę muserów, a oni po prostu do mnie. No i z biegiem czasu to śmieszy mnie ta sytuacja, śmieszy mnie to, że Julka Żugaj jest teraz taka popularna, a ja mam z nią fotkę, jak jej siostra była na równi popularności z nią. No więc tak chyba dobiegliśmy do końca. Naprawdę bardzo luźnie tutaj pogadałam, więc możecie dać suba, dać łapkę w górę, napisać, czy wy mieliście jakiegoś idola, czy wy byliście na jakimś spotkaniu, bo szczerze mówiąc nie warto. No i tak, pamiętajcie, żebyście wybierali rozważnie idoli. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!